Nagrywamy. Siema, dziś nagrywamy odcinek, gdzie kupuję karnet zadymiarski ze siostrą.
Cześć! Cześć widzowie.
Dobrze,
Dzień dobry widzowie.
no, a więc to tak.
Dobra, to było.
A więc kupujemy karnet zadymiarski za 3, 2, 1 i 3, 4. No i kupiłem karnet zadymiarski. Odblokowałem cały karnet zadymiarski. Patrzcie na to. Najpierw od końca sobie zacznę. Dobra, widzowie. A więc widzowie, zaczynam odtąd z blinksami. Błyskotki. I kredyty sobie zostawię na koniec. Zostawimy. Najpierw podbieram sobie te wszystkie rzeczy. Dobra, widzowie. Ile ja teraz będę miał monet? Spray. Dobra, widzowie. Ja nie mogę. Karnet zadymiarski. Tyle czekałem na niego. A nie, muszę najpierw Cordeliusa. No to później sobie Cordeliusa odblokuję. O. Ładna w ogóle ta ikona gracza jest bardzo ładna. Moim zdaniem. Opłaca się ją. I w ogóle opłaca się ten karnet. Ale w ogóle za mało kredytów dają na koniec. Wcześniej 25 było. Znaczy no trochę to za dużo, za dużo trochę było wcześniej, ale na szczęście kolejnym będzie więcej. A więc widzowie, zaczynamy kredyty. Teraz. I mam Dynamike'a! Tyle czekałem na niego. O, epicki zadymiarz. Piu. Dobra, widzowie, ile ja tych kredytów mam? Widzowie, za niedługo będę miał. Gdzie W ogóle już mieć go. No dobra. Chyba muszę mieć... O, za 50 mogę. A sprawdzę wali pucharów. Muszę mieć chyba z 7 tysięcy. Tak. Muszę mieć 7000. Będę miał go. A więc odblokujemy Cordeliusa. Pogłośnie. I mamy to. Robię zrzut ekranu. Dobra, widzowie. Klikam. Przyciszę trochę, bo mnie nie słychać. Śmiejący się Cordelius. I pyk. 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 No i ostatni. Zarodnikowy Corneliusz. A więc daję. W ogóle fajne ma to, bo mi to coś mi przypomina odkurzacz. Tym, co strzela. Ten zarodnikowego Cordeliusa. No powiedzcie, że to jest odkurzacz. Ej, kto myśli, że odkurzacz to jest, że podobny jest do odkurzacza, daje łapkę w górę. Żebym wiedział. A więc widzowie, kończymy to na raz ten odcinek. Ale jeszcze siostra, jeszcze nie kończymy. Tak! I Cornelius. Biorę emotki. Tutaj wkurzony. Ten płaczący nie. To wkurzony. Mi się to podoba. Albo wezmę. Albo to. To zamienię na... No dobra. Widzowie, na to. Albo tu.
No to. Przeniosłem się na wkurzoną. I zmieniam skina. To widzowie, teraz Leona ulepszam.
Yes! Let's go!
Jest! Ulepszono na maksa go. Bomba dymna Leona utrzymuje się o 1 sekundę dłużej. Kupuję. Kupiłem mityczny! Trochę drogie to było, ale dobra. Widzowie, mam na maksymalny poziom. Moją ulubioną postać. Ile mam tych? Wilcuła. A ile mam teraz jakiegoś skina? Bo właśnie ja bym chciał tego wilkołaka Leona, bo podobno ma za niedługo być. Powrócić te stare skiny.
Ahoy, mateys!
8 sztuk klejnotów. To ja chyba to za darmo w Lidze Mocy zrobię. Widzowie, albo kupię. Dobra, widzowie, a więc prawie już ukończyliśmy. Corneliusa ulepszę se.
Widzowie, mam do was pytanie.
No. I odblokuję Gale.
Widzowie, mam do was takie jedno pytanie. Dawajcie suby i łapki w górę, żeby mieliśmy pod tym filmem 1000 łapek w górę.
Tak, i suby najbardziej.
Tak, a jak będzie 1000 łapek w górę, to możemy pokazać twarz.
Ten. Tak, jak będzie 1000 subów. To widzowie, już kończymy ten odcinek.
Tak.
Widzowie, a więc tylko zmienię sobie może, sprawdzę, który lepszy jest ekran.
Leonowy
Dobra, widzowie, tak wygląda.
nas.
Mam już 25 zadymiarzy, a więc
Mamy też Leona.
na razie widzowie, pa, pa widzowie, pa.
Pa. Tobie pa.